Dzisiaj będzie o tym, że zakończyłem projekt Close Your Eyes, który Wam wrzucę do downloadu, o tym, że chciałbym zrobić razem z Wami wspólnie grę oraz o kilku innych administracyjnych rzeczach. Zaczynajmy bez zwłoki. Tak jak powiedziałem na początku, chciałbym opowiedzieć Wam o jeszcze jednej rzeczy, czyli tym wspólnym tworzeniu gier. Wpadłem sobie na pomysł, że jeżeli już prowadzę taki devlog i robię jakieś gry, a potem pokazuję je Wam nawet w edytorze, to może kurczę, zróbmy coś razem. Spróbujmy zrealizować jakiś projekt krok po kroku, który będę Wam pokazywał po kolei, jak wygląda proces produkcji, designowanie, projektowanie, wrzucanie wszystkiego, wszystkich elementów i tak dalej. I doszedłem do dalszych wniosków, że jest to dobry pomysł i jej, zróbmy to. Zanim Wam powiem, jaki mam ogólnie zarys i pomysł na ten projekt, to chciałbym Wam powiedzieć, że w każdym devlogu możecie wrzucać w komentarzach własne pomysły, własne przemyślenia, co byście zmienili, co byście usprawnili, a gdzie byście poszli w innym kierunku. Jaki mam aktualnie pomysł na ten projekt? Jestem mega fanem Lovecrafta, co możecie zobaczyć tutaj. Myślałem sobie, że zrobię coś w klimatach Lovecraftowskich, czyli dużo zaszczucia, dużo klimatu wyciekającego z jakichś pradawnych, starożytnych, złych rzeczach. I doszedłem do wniosku, że umiejscowię sobie akcję w fikcyjnym mieście gdzieś w głębokiej Anglii, mniej więcej w czasach przedwojennych, przed I wojną światową. Głównym bohaterem będzie postać mizernego studenta, który wychowywany przez samotną matkę w pewnym momencie zostaje zmuszony przez życie do wyprowadzenia się do owego miasteczka, wynajęcia stacji i rozpoczęcia własnej edukacji. W pewnym momencie wypożycza on pewną księgę z pobliskiej biblioteki i od tego momentu zaczynają dziać się pewne, pewne rzeczy. Początek gry wyglądałby tak, że budzimy się w pokoju, kiedy ktoś próbuje się dobić do naszych drzwi, a my mamy chwilę, żeby uciec, ponieważ dźwięki, które wydaje, nie brzmią, jakby to był człowiek. Gracz w ostatnim momencie wyskakuje przez okno, z którego musi najpierw zabić deskę, bo to jest rudera, która się zapada. Przebiega przez dach i wykorzystuje klucz, który znalazł w owej księdze do wejścia do podziemi pobliskiej kaplicy. I to jest jak na razie tyle z założeń, które mam. To, co jeszcze wiem a propos wizuala, to to, że chciałbym utrzymać grę w prostej grafice, ale takiej lekko baśniowej, w zimnych paletach, choć pastelowych, gdzie dominowałby niebieski bądź zieleń. Aczkolwiek nie mam jeszcze pomysłu na to, na przykład jakie skille miałby główny bohater, co by robił, czym by się mógł posługiwać, jak wyglądałby chociażby inwentarz, czy w ogóle by jakiś był. Dlatego jeżeli macie jakiekolwiek pomysły na to, dawajcie znać. Na pewno to, co bym chciał osiągnąć, to zmieszanie pewnego rodzaju gameplayu z Outlasta, czyli Bardzo ciekawy pacing polegający na ciągłych przerzutach gonitwy z spokojnymi, klimatycznymi momentami, z Lovecraftowskim, cieknącym, soczystym klimatem. Projekt, tak samo jak Close Your Eyes, oczywiście będę robił po godzinach, tak żeby w żaden sposób nie kolidował mi z moją pracą, bo jednak to, co robię w robocie, jest najważniejsze, ale myślę, że jeżeli będę na to poświęcał jakąś godzinkę dziennie, to będzie spoko. Projekt będę realizował z Wami od początku do końca, co tydzień dając Wam update, jak to wszystko wygląda, a może czasami częściej, jeżeli okaże się, że bardzo dużo osób będzie chciało update'y i tak dalej. Co ważne, na Patronite dodałem coś takiego, że jeżeli ktoś mnie wesprze za jakąś tam kwotę, będzie mógł dostawać linki do buildów. Przyznaję szczerze, że może to być bardzo ciężkie, bo wiem, że wrzucanie buildów w rozwalonych wersji jest słabe, te buildy wyciekają, ludzie w to grają, potem zaczynają się komentarze, ale doszedłem do wniosku, że kurde, i tak robię to tak naprawdę głównie pod tego vloga i żeby jeszcze się coś doedukować, więc niech stracę. Będę te buildy rzeczywiście update'ował, jeśli ktoś się tam pojawi, a co jakiś czas będę je wrzucał tak o na YouTube, ale prawdopodobnie to dopiero gdy zamkniemy jakąś konkretną wersję gry. Na razie chciałbym zacząć od zaprototypowania pierwszych lokacji, stworzenia jakichś podwalin pod ten projekt, może poszukam jakiegoś grafika 3D do pomocy, zobaczymy. Skoro zaspokoiłem już Waszą ciekawość, to teraz przejdźmy do tego standardowego elementu devlogów, czyli opowiem Wam coś o kondycji projektu Close Your Eyes.
Zacznę od takiej nietypowej, trochę smutnej wiadomości, bo dzisiaj jakimś cudem wszystko jest przeciwko mnie i jak chciałem wziąć dla Was builda, żeby go wrzucić online, żebyście sobie mogli pobrać, no to niestety zostawiłem pendrive. A druga sprawa, nagrałem dla Was materiał z samego edytora i również zostawiłem pendrive i generalnie już chciałem się poddać i nie montować dzisiaj tego materiału, ale stwierdziłem, kurde, bez sensu jest takie poddawanie się, co to ma być, i stwierdziłem, że nagram coś trochę bardziej partyzancko. Dlatego <laughs> macie piękny widok na Trello, które pokazuje Wam, że skończyłem prototyp V5 i po prostu Wam opowiem, co dodałem w ostatnim buildzie, a sami sobie już zobaczycie przy okazji następnego filmiku, który wrzucę, co tam się dokładnie pozmieniało, bo Wam po prostu zaploaduję builda, którego będziecie mogli sobie pobrać i zagrać. Jak widzicie, doszło kilka nowych rzeczy, głównie to był balans przeciwnika, jakieś dodatkowe elementy graficzne, trochę dźwięków, trochę SFX-ów, dodałem kilka partikli ognia, na przykład wiatr, teraz drzewa się ruszają i generalnie Close Your Eyes jest zamknięte. Udało mi się zrobić ten projekt w sumie w jakieś 16 roboczo godzin, więc jestem całkiem zadowolony, ponieważ wyszła całkiem przyzwoita podróbka Slendermana z pewnym twistem, czyli właśnie z zamykaniem oczu. Swoją drogą polecam Wam wszystkim Trello do organizowania czegokolwiek, czy to życia, czy to projektów, bo to jest super sprawa. Jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany, to wrzucam link pod tym filmikiem i możecie sobie wejść na tą stronę jakby z mojego polecenia i zarejestrować się. Ja dostanę dzięki temu miesiąc darmowego golda, czyli takiej ulepszonej wersji Trello, a was to nic nie kosztuje, więc ogólnie jest profit dla wszystkich i jest super.
Tak na koniec, dzięki, że mnie oglądacie, bo kanał rozrósł się w zastraszającym tempie, to co robicie jest niesamowite. Zachęcam Was dalej do zadawania pytań pod filmikiem, ponieważ Q&A będzie zwiększał częstotliwość prawdopodobnie co 2 tygodnie. I teraz taka ciekawostka. Następny filmik, który wrzucę, będzie pierwszym z serii Zawód Twórca Gier. Poświęcona ona będzie wszystkim profesjom, jakie można znaleźć w game devie, w branży growej, czyli usłyszycie o testerach, o level designerach, game designerach, producentach. Będą to filmiki podzielone tak naprawdę na dwa etapy. Pierwszy będzie ogólnie opisywał o tym, czym się zajmuje dana osoba, a drugi będzie mówił, jak zostać tą osobą. Tak więc jeszcze raz dzięki wielkie, podajcie ten filmik dalej, jeśli Wam się spodobał. Do usłyszenia.